Czy niemiecki samochód może być wyjątkowo atrakcyjny, sympatyczny, przyjazny kierowcy i pasażerom? Nadanie Volkswagenowi Golf siódmej generacji tytułu Auta roku dwa tysiące trzynastego jest najlepszym potwierdzeniem tezy, że siódemka wyraźnie odstaje od swoich poprzedników. I to zdecydowanie na plus. Od dziewięciu lat Golf jest liderem sprzedaży w Europie. Na niemieckim rynku model ten jest numerem jeden w rankingach sprzedaży nieprzerwanie od ponad trzydziestu pięciu lat. Siódma generacja tego Volkswagena to najlepszy Golf w historii. Masa została obniżona nawet o sto kilogramów w zależności od silnika. Zużycie paliwa w porównaniu z poprzednikiem zmniejszyło się nawet o dwadzieścia trzy procent. Do rozpoznawalnych cech produktu Golfa należą typowe słupki C, długa linia dachu i typowa linia okien oraz charakterystyczny przód i tył z poprzecznymi elementami. Te detale czynią również nowego Golfa bardziej niepowtarzalnym i ponadczasowym niż większość innych samochodów kompaktowych. Można by powiedzieć, że stylistyka Golfa wzoruje się na sobie samej. Już w chwili zajęcia miejsca w fotelu czujemy, że projektanci wyjątkowo przyłożyli się do tego projektu. Fotele są wyjątkowo wygodne, dopasowane, a całe wnętrze Golfa sprawia bardzo przyjemne wrażenie, nawet pomimo ciemnej tonacji tapicerki czy innych elementów. Siódma generacja Golfa jest dostępna w trzech liniach wyposażenia: Trendline, Comfortline i Highline. Podstawowym modelem jest Golf jeden dwa T S I Trendline o mocy osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Wyposażenie seryjne nowego Golfa jest bogatsze od poprzednika. Zawiera między innymi siedem poduszek powietrznych, Electronic Stability Control, system radiowy z pięciocalowym ekranem dotykowym, klimatyzację Climatic, nowy hamulec wielokolizyjny, elektroniczny hamulec postojowy z funkcją Auto Hold, poprzeczną blokadę mechanizmu różnicowego, tryb rekuperacji oraz system start-stop.
Golf siedem oferowany jest z dwoma całkowicie nowymi generacjami silników. Dzięki seryjnemu systemowi start-stop i trybowi rekuperacji zużywa on mniej paliwa, a emisja C O dwa zmniejszyła się nawet o dwadzieścia trzy procent. Silniki benzynowe to jednostki T S I z turbodoładowaniem i bezpośrednim wtryskiem o mocy osiemdziesięciu pięciu i stu czterdziestu koni mechanicznych. Zużycie paliwa bazowej jednostki to zaledwie cztery i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów. Mocniejszy silnik zużywa cztery i osiem dziesiątych litra dzięki zastosowaniu systemu odłączania cylindrów. Również silniki wysokoprężne są nowe. Jednostki z turbodoładowaniem i bezpośrednim wtryskiem rozwijają moc stu pięciu i stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Podstawowy model T D I o mocy stu pięciu koni zużywa średnio tylko trzy i osiem dziesiątych litra. Mocniejsza wersja spala średnio na sto kilometrów zaledwie cztery i jedną dziesiątą. Nowa generacja Golfa bardzo udanie zadebiutowała na rynku. Od momentu wprowadzenia modelu Golf siedem dealerzy przyjęli już ponad sto tysięcy zamówień. Żadne inne auto w Europie nie cieszyło się takim powodzeniem.
Do zobaczenia w następnym odcinku Motomaniacy T V.